Witam cię, drogi widzu, w kolejnym odcinku z serii, w której zabiorę cię w miejsca, o których wcześniej nie miałeś pojęcia. Dzisiaj zabieram was w podróż, podczas której postaramy się zdobyć opuszczony maszt radiowy. Jego wysokość to 100 metrów, zatem nie jest taki łatwy do zdobycia, jak to mogłoby się wydawać. Czy nam się uda? Szczerze, to nie mam pojęcia, bo po prostu nigdy czegoś takiego w życiu jeszcze nie robiłem. Jednak kto może się o tym przekonać, jak nie my? Także zostaw suba, łapkę w górę i lecimy z tematem. Ciągłe ćwiczenia, dieta i czasami ucieczki przed policją powodują, że kondycja jest lepsza, ale dzisiaj jakoś nie jest super. Ale najważniejsze dzisiaj są przedramiona i ogólnie ręce, jak będziemy wchodzić po drabinie. Uff. Nie no, ale tak serio, to jestem mega obsrany, trochę się cykam dzisiejszego wyzwania, ponieważ jeszcze nigdy nie wchodziłem w sumie na tak wysoki punkt, bo wchodzimy na maszt, który ma 100 metrów wysokości. Okej, no powiedzmy sobie szczerze, tego się na co dzień nie robi, dlatego przygotowałem się całkiem porządnie. Dzisiaj trochę wieje, jak na pewno słyszycie, więc wziąłem sobie taką fajną obudowę, która troszeczkę tłumi właśnie wiatr dzięki tej piance. Oczywiście jestem przygotowany bardzo mocno sprzętowo, mamy dodatkowe baterie, GoPro, mocowanie na klatę, ale jako że wchodzi ze mną również Maciek Pudełko, no to zapewne coś się stanie nam i wziąłem sobie apteczkę i w razie czego taśmę, żeby mu zakleić mordkę, jakby za dużo gadał albo szukał wymówek. No i do tego woda, także co, lecimy dalej, ja zakładam GoPro na kask i lecimy, no dzisiejsze wyzwanie, podjąć się trzeba niego i mam nadzieję, że je wykonamy w 100%. No i moje mysie, pysie, dzisie, krysie, gdyby nie to, że chcę dla was stworzyć jak najfajniejszy content, to chyba w życiu bym na to nie wszedł z własnej woli. To trzeba być chorym, żeby takie rzeczy robić z własnej, nieprzymuszonej woli. Mam nadzieję, że dacie łapkę w górę pod tym filmem. Witam pana Maćko! Witam, witam!
Porąbało się? Strasznie wysoka.
Co ty?
A co?
Co ty?
Potrzymaj mi piwo.
Oglądałem filmiki stamtąd, normalnie tam się wchodzi.
Okej, dobrze.
Jak najmniej rzeczy weź, bo tam może być ciężko z wejściem. Ale powiem ci tak, jak tam wejdziemy, to teraz jest jeszcze chłodno, ale później możemy skorzystać z tego tutaj, wiesz, jeziorka, bo będzie gorąco.
Dobrze.
Gej!
Wow, co to jest?
To są liny trzymające ten maszt.
Poczekaj, mam pomysł.
<laughs> No. Tam idziemy, proszę państwa. To jest jedna z czterech lin, która trzyma to coś.
Porąbane.
Ten maszt radiowy. Puszki już wyjąłem, później sobie je wyrzucimy, ale jeszcze przez chwilę popatrzcie na to mocowanie. Ten element jest w ogóle przymocowany do takiego betonowego bloku, który jest wkopany w ziemię i pomyliłem się, bo nie ma czterech, tylko jest chyba 8 łącznie dookoła tego masztu, bo tam jest jeszcze jedno takie mocowanie, więc są chyba po prostu po dwa w linii. I w sumie byłoby to całkiem logiczne, bo jakby jeden się zerwał, no to z tej samej strony drugi go przytrzyma. O ile się nie mylę, to ten maszt jest w ogóle z roku 1956.
Ale nie wiem, ile jest w tym prawdy, więc proszę się tym nie sugerować.
Będąc już na miejscu, nadal biłem się z myślami i nie do końca byłem pewien, czy na pewno jestem w stanie to zrobić. Było bardzo dużo niewiadomych, ale wiedziałem jedno, że chcę spróbować.
A tu nawet nie trzeba przez bramę żadną przychodzić. Dobra, założę już GoPro. Powiem tak, ja ogólnie mam trochę lęk wysokości i boję się wejść na takie jakieś 3-4 metrowe przeszkody, a ten maszt ma 100 metrów. O! I czekajcie, bo to są drzewa i chcemy wejść na samą górę. Nawet nie potrafię tam, tak słońce świeci, że nie mogę wycelować palcem. Ale myślę, że wy widzicie. Ej, to jest mrowisko, my przeszliśmy przez mrowisko. Kiedyś tu była zamknięta ta brama, ale widzę, że tutaj często są jacyś goście i normalnie to jest otwarte.
Zobacz, jak to jest w ogóle wszystko zabezpieczone. To jest ten drut żyletkowy, a to ciągnie się przez całe ogrodzenie.
Tam jest pusto?
Tak, to są puste pomieszczenie.
Patrz, latrynka normalnie. Styropianem wyłożona, żeby nie było zimno w pupkę. Dobra, ale to nie jest nasza tutaj atrakcja główna. A da się jakoś sprawdzić, czy to działa? <laughs> Serio się pytam, bo się cykam.
Nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem.
Stary.
Dobra, GoPro numer 2 działa. Uff, czekam na ciebie. Jak się spierdzielę, to będziesz mnie łapał.
No ja właśnie myślę, żeby zostać tu na dole i cię asekurować.
<laughs>
Bo jak tu zapadnie się, to koniec wieku Borkosia.
Ja jestem tylko ciekaw, jak później zejdziemy, bo wejść to jedno, a zejść to drugie. Też wbijacie? O, no to dobrze. Cykasz się?
No.
Stary, dawaj, przed nami jeszcze długa droga.
Będzie cię ubezpieczał z dołu. Będzie śledził twoje poczynania na
Stary, ja nie chcę tu wchodzić sam.
Czemu nie? O, tutaj ci.
Bo ja nie wiem, ile będę tam szedł, to może...
Masz nowych znajomych, siema.
Siema. Mateusz. Wiktor. Czekam na pierwszym piętrze, bo tu gdzieś są takie, o, takie stopy. Ja człowiek małpa, ja bym tak nie wszedł, ja bym się cykał.
Kiedy zobaczyłem tego chłopaka po drugiej stronie drabiny, leciutko się przestraszyłem i miałem moment zwątpienia. Ale uznałem, że idę w to, że to jest ten dzień.
No ja wejdę trochę chociaż, a ty? A bo ty drona odpalasz?
No, będę śledził twoje poczynania, jakbym tam był.
Okej. Ej, cykam się, bo oni są tutaj wprawieni w boju, widzę. Ja wszedłem pierwsze, nie wiem ile. To będzie 10 metrów? No to 1/10 odhaczona. Dobra, idziemy dalej. Wiecie co? Największy problem jest z tym, że ja mam ten worek. A i tak sobie wziąłem w miarę mało rzeczy, bo wziąłem tam taką po prostu dużą butelkę wody, żeby się nawadniać po drodze. I kurde, mam nadzieję, że się zmieszczę. Idę, idę! O kurwa. Już wcześniej było wąsko, to tam jest jeszcze węziej? O kurna. Maciek, tu się tak to wszystko chwieje. Ja oglądałem taki filmik dzisiaj właśnie stąd. To ziomkowi prawie z połowy spadła nerka z telefonami, krótkofalówkami. No to już nie było co zbierać później. Mam nadzieję, że mi nie spadnie nic.
Ups! Odpięła się pierdolona. Jak coś, to ci odkupię.
Dobra, tutaj już czuję wysokość. O! Jest i dron. O! Ale czuć łapy, jak się pompują powoli.
Co?
Jak ktoś tak się mało wspina, rzadko, tak jak ja, to łapy już czuję.
No, czuć łapy. Ale tutaj to easy, 100 metrów tylko to.
Ci powiem, no. 100 metrów tylko. Stary. Ale jak tu fajnie już wygląda to wszystko dookoła. Ale wieje też trochę. Jeszcze masz czas, żeby się wrócić. W sensie, żeby jeszcze dołączyć do nas, Maciek. Dawaj do nas. Ale trochę się cykam, nie ukrywam. Jak ja mam lęk wysokości, teraz idę z tym workiem już z przodu i jest w sumie wygodniej. Dobra, minę was i idę wyżej. Tu są jeszcze gdzieś anteny? Czy tylko tam już były na tamtym etapie, na samej górze? Dobra, lecimy dalej. Nie ma co się zatrzymywać, bo jak się zatrzymamy, to już będzie kaplica. Ty chyba nie masz lęku wysokości, co? Ty to ja pierdzielę. Nie, ja wolę tutaj <laughs> stać, jak jest tutaj więcej tych blach. No powoli, nie mam siły.
Łapy trochę bolą.
No bolą, bolą. Ale z drogi to nie wygląda takie wysokie.
Nie wygląda, nigdy nie wygląda.
Dopiero jak tu się tak stanie, to czuć tą wysokość. Naprawdę. I czuć to w łapach. Uuu, jeszcze trochę. Oh yeah! Mamy to! Warto było! Warto było! Gratuluję za dotarcie, gratuluję, gratuluję, dzięki. Jakbyście nie szli ze mną, pewnie bym nie szedł do końca. Jak to się chwieje, ja pierdzielę. Boję się, że kurde kamera mi spadnie, tak trzymam, że mi się ręka trzęsie.
Jak tam muszę powiedzieć, że pięknie razem wyglądacie.
A dziękujemy. Właśnie sobie sesyjkę trzaskamy.
Poczekaj, aż zobaczysz ujęcia z drona, są zajebiste.
Wyślę ci pocztówkę stąd.
A tak, zrób taki papierowy samolocik.
No, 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 dobra, siemano.
Chyba.
Już się chyba oswoiłem z tym takim lękiem wysokości tutaj, w sensie, że tak się buja i w ogóle.
Jest zawsze pierwszy tam 5 minut.
No, już jest tak całkiem spoko. Zrób nam zdjęcie! Maciek! Chyba telefon <laughs> nam zrobił. Dzięki! <laughs> Ja nie chcę ostatni schodzić, bo <laughs> wiem, że później mógłby być problem. Jakbym na kogoś spadł, to już przepraszam z góry. Myślę, że warto było wejść. Myślę, że wam się spodoba taki widoczek. Pierwsze 100 metrów zaliczone, teraz oby więcej metrów i więcej takich anten zaliczyć. Teraz już zabieramy z sobą Maćka. Mam nadzieję, że już nie będzie teraz pilotem tylko drona, tylko już wejdzie ze mną. Także musi być dużo łapeczek w górę. I ile potrzebujesz łapek, żeby wejść?
Potrzebuję 5000 łapek w górę i jeden spadochron.
Da się załatwić, da się załatwić. Gorzej będzie z tymi łapkami. <laughs> Dobra, idziemy.